Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Dzisiaj otóż pokażę Wam kolejną konstrukcję wykonaną przez mojego brata oraz oprowadzę Was po jego warsztacie. No warsztat, no. <laughs> Nie, raczej nie inaczej. Za mną już na pewno widzicie zakupioną przez niego wiertarkę stołową firmy Erbauer. Firmy Erbauer. Ona ma silnik, tutaj już Wam sprawdzam. Dobra, ogólnie silnik w niej jest 750 W. Przełożenia ma tutaj takie rozpisane. O. Rozpisane ma ona w środku, ma zębatki. Nie zębatki, tylko na pasek. Tutaj ma jedną wajchę, a tutaj ma drugą wajchę. Czy jakoś tak jak to się nazywa. Ogólnie daje sobie radę. Wiadomo, to nie jest rzecz profesjonalna, to jest takie po prostu do przydomowych prac i nie tylko. I madełko do podtrzymywania, bardzo fajnie tutaj chodzi. Oczywiście też laser ma. O, tutaj się go włącza, żeby wycentrować sobie wszystko. Więc bardzo fajnie. Wszystko bardzo lekko chodzi. Można zaobserwować jednym palcem, tylko to robię. Wiadomo, jakby był materiał, to bym musiał trochę bardziej docisnąć. Także wiertarkę ma taką. Wiadomo, on też tutaj w szafkach ma porobione, znaczy wiertarki zwykłe ma. Szlifierka jest Parkside. Bardzo fajna firma ogólnie lidlowska. Przynajmniej jeśli chodzi o wkrętarki. Wkrętarki to naprawdę bardzo fajne mają. Sam tego nie używam, więc też swojego zdania nie wypowiem za bardzo. Ale jak ma i używa i jeszcze nie zmienił, to raczej jest dobra. Już kamień się w sumie trochę kończy. Jedna skrzynka z narzędziami. Tutaj jest druga skrzynka z narzędziami. Różne są, o. Jatowskie nawet. Tutaj. A to jest do zaciskania tych wsuwek żeńskich i męskich. Więc fajnie. A to jest jego rzecz własna, samoróbka. Zaraz tutaj światełko tylko na to ustawię. O. Na drobnym gwincie. Z jednej, jak i z drugiej strony. Wrzeciono. Trzymak na noże. Tutaj mamy jeden z noży.
I samo serce tego. Silnik. Silnik niestety nie ma regulacji obrotów, ponieważ nie ma potencjometra. A ogólnie on ma 0,75 kW i on jest na siłę. I na przekładniach. Na jednej przekładni w sumie. Silnika prosto na cały wał, który napędza wrzeciono. A tutaj jeszcze jeden zestaw kluczy. Grzechotka z nachetką, kawka. Lecimy. Spawarka. Migomat. Nie, niestety nie mam jak wam za bardzo przyświecić. Z flaszem teraz nagrywam. Mamy tutaj MacAllister. Nie wiem, jaką ma moc. Nie z tej strony. No nie wiem, nie widzę tabliczki znamionowej. Butla z gazem, wiadomo, jak to do migomatu. Nią aktualnie sam spawałem, też bardzo fajnie się nią spawa. Nie mogę narzekać na nią. No i mój brat też pewnie nie będzie narzekał. I nie narzeka. Tutaj jeszcze mamy do odkręcania kół. Bardzo, bardzo fajny, też koła idzie nim odkręcać normalnie. Tutaj mamy, pokażę Wam zaraz, właśnie wkrętarkę. Ona jest ogromna. Ja Wam powiem, że ona jest naprawdę duża. Tutaj, zaraz Wam postaram się moją rękę. O, patrzcie, to jest moja ręka, gdzie ja mam duże ręce też. I ona też jest fajna, 20-woltowa. Więc siłę ma. Zamykamy. Odkładamy. O. I madła niestety nie ma, uległo zniszczeniu. Tutaj mamy jeszcze jedną wkrętarkę. O, ta jest 18-woltowa. Black Decker. Także tak się prezentuje jego tutaj warsztat cały. Tutaj mamy pojemniczki, śrubki, podkładki. O, tu mamy jeszcze jedną wkrętarkę, <laughs> też 18-watowa. Nutul. No, wyostrzysz sobie, czy sobie nie wyostrzysz? O, Nutul Red. Także bardzo fajnie. Kolejne małe imadełko.
Piecyk mamy, jakby w zimę było tutaj zimno, można napalić i uwierzcie mi, że jak się w nim napali, to jest małe pomieszczenie w miarę. O. To jest małe pomieszczenie w miarę i powiem wam, że po pierwsze co, ten flash trochę mnie razi, <laughs> a po drugie co, że naprawdę jest tu ciepło, jak się napali w tym piecu. Tutaj mamy kolejny silnik, jeszcze niewykorzystany. Multum, multum wszystkiego. O, mamy do tego, do malowania, pistolet. Tutaj mamy do zaciskania nitów. Porządny sprzęt jatowski. Radyjko, żeby muzyczka grała. Wieża stara. No i tak się tutaj wszystko prezentuje. Prostownik. Tutaj coś mamy następnego, ale nie, jedną ręką nie będę ściągał, bo jeszcze spadnie. No, także bardzo fajnie tutaj mu się to prezentuje. Kolejne łykaweczki weźmiemy. Powiem wam, nie wiem jakiego pochodzenia jest ta grzechotka, ale ona też jest bardzo mocna. Tyle kół w samochodzie, żem dokręcał nią i ona przez cały czas chodzi. I tutaj jeszcze sobie popatrzcie na tą samoróbkę. Przepiękna jest. Można włączyć lewe, prawe obroty. Zaprezentuję wam też, jak to idzie. Może najpierw trochę odkręcę w tę stronę. O. Kręcę w miarę szybko, a to idzie pomalutku. Nawet chyba na filmie tego nie widać. Więc trochę przyspieszę. No. Ręka też mi się trzęsie, bo w jednej ręce przecież trzymam telefon. O, to tu mieliśmy jedną stronę, teraz drugą stronę. No, tu w miarę trochę szybciej idzie. Ja też szybko kręcę. A jak się chce kręcić pomału, to o. Wiadomo, tutaj miarek żadnych nie ma. Miarek żadnych nie ma, bo to jest samoróbka. Trzeba wszystko z suwmiarką sobie mierzyć i tak dalej. Wrzeciono, tak jak teraz widzę, jest to firmy Sanbu, Sanou, nie wiem. Tutaj macie Sanou chyba, albo Sandu, nie wiem. Też nie wiem, czy to dobra firma, bo na tokarkach się niestety nie znam. Brzeszczot, wiadomo. Jeszcze wam pokażę, bo tutaj Są też inne mechanizmy. Jest ta obrzynarka. Czy to jest obrzynarka? Nie pamiętam. Tutaj wiertarka mocna. Tutaj mamy Boscha. Też MacAllister. O, kolejny silniczek. W miarę większy Bosch. Erbauer. To tak samo jak ta stołowa wiertarka. I tu z Parkside'a chyba najprawdopodobniej wiertarka. Więc trochę Lidla, trochę lepszej marki narzędzia tutaj są. Także spoko. A teraz pokażę wam, idziemy na dwór i pokażę wam jeszcze sprężarkę i zobaczymy, co tam jeszcze ma na zewnątrz. Na dworze dzik stoi, nie jeździ jeszcze, bo nie ma roboty. Mamy tutaj małą, bo małą sprężarkę. Pojemność zbiornika to nie wiem ile. Na 8 barów pokazuje na jednym i na drugim, że maksymalnie można nabić. 93 decybele, w miarę głośna. Ale nie ma tak złe. Jeszcze jeden piec, jakby się tamten zepsuł. Głośniczek na zewnątrz, żeby muzyka grała. Siema. <laughs> Co my tutaj mamy? Wiadomo, pistolety do pompowania kół, do dmuchania. Aktualnie wchodzą też inne postępy. Tutaj wcześniej stała fura. Fura została sprzedana. Niestety albo stety. I teraz tutaj robi się wiatkę małą właśnie na dzika. Na tą bestię czerwoną. Co tu jeszcze? Mausera ma, żeby wodę sobie nalać, jak coś na przykład spawa, żeby schłodzić spaw, jeśli jest to wymagane. Tam kolejne coś, Erbauer, firma, nie wiem co to, nie będę też tego ściągał, bo zawiązane jest. Kosa spalinowa, marki nie wiem, zielonej. <laughs> No i tak to wszystko się tutaj prezentuje. Także jeśli film Ci się spodobał i chciałabyś zobaczyć więcej jakichś prac jego czy coś, ewentualnie jak mu będę pomagał, to mogę nagrywać. Jeśli chcecie więcej tego typu filmów, zostawcie lajka, komentarz, suba możecie zostawić i z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. A ja Was żegnam i widzimy się w następnych filmach. Cześć!
Kurwa jebana mać. Tu może. Czy jakoś tak, jak to się nazywa? Czy jakoś tak jak...